Dzisiaj spotykamy się w Hrubieszowie. Fundusz Sprawiedliwości pomaga.
My dostaliśmy lodówkę, inne koła dostały inne rzeczy.
Inne sprzęty na przykład.
Żeby na zwykłej lodówce wstęgę przycinać, to jest kabaret, o tak powiem.
Nie chodziło o przeciwdziałanie przestępczości. Chodziło o kupienie głosów.
My wam damy garnki, wy nam dacie głosy.
Chcielibyśmy przedstawić młodzieży negatywne konsekwencje przestępczości.
Tutaj była ta siedziba Stowarzyszenia Hojne Serca.
Tak.
I była. Była.
To tylko trzy pytania, to jest pięć dziesięć minut.
Do widzenia.
Co pana łączy z Dariuszem Mateckim?
No mój kolega.
Pana kolega.
To nie wyklucza go z tego, że może się ubiegać o dotację.
Ta znajomość partyjna nie miała znaczenia.
Nie miało to żadnego wpływu.
Suwerenna Polska odrobiła pracę domową, jeżeli chodzi o partyjne zawłaszczenie państwa.
Ten fundusz służył utrzymaniu przy władzy.
Jestem bardzo dumny z tego, jak funkcjonował Fundusz Sprawiedliwości.
Mam nadzieję, że minister Bodnar będzie kontynuował te działania Funduszu Sprawiedliwości.